Muzeum Budownictwa Ludowego Park Etnograficzny w Olsztynku zaprasza na kolejne spotkanie z tajemnicami Ciesiołki. To będzie wyjątkowa gratka nie tylko dla zainteresowanych tradycyjną architekturą drewnianą. W wydarzeniu doskonale odnajdą się osoby ciekawe świata i z żyłką detektywistyczną.
W tym roku nasze opowieści wplecione będą w quest, grę terenową, którą zatytułowaliśmy Gdzie jest cieśla? Biorąc udział w tej właśnie grze, będzie można zwiedzać muzeum, poznawać różne typy budynków, jakie kiedyś istniały na wsi, na Warmii i Mazurach. Będzie można zapoznać się ze zwyczajami związanymi z budową domów, z funkcjonowaniem wiatraków. Będzie także można zobaczyć tradycyjny sprzęt do obróbki drewna i posłuchać opowieści o drewnojadach.
Szukając cieśli, goście będą mogli podziwiać różne typy budowli z dawnych wsi Warmii, Mazur i Powiśla, od skromnych chałup ubogich gospodarzy, przez domy zamożnych rodzin, stodoły, po kościoły i młyny.
Naszym gościom pomagać będą spotkane na trasie wędrówki fikcyjne postacie, e, takie jak mazurski gospodarz, młynarz czy też właścicielka karczmy.
Zwycięzcy questu mogą liczyć na ciekawe nagrody, wszyscy na atrakcyjne spędzenie czasu i niemałą porcję wiedzy.
Dla gości przygotowaliśmy również inne pokazy związane z ciesielstwem i kowalstwem, a na dzieci czeka ludowy plac zabaw. Startujemy o godzinie jedenastej. Zapraszam bardzo serdecznie.
Wydarzenie odbędzie się już w najbliższą niedzielę, szóstego lipca, zakończenie spotkania o godzinie siedemnastej.